Święty, święty jest przedwieczny Pan, zasiadając na swym tronie chwał. Szaty śnieżna biel, włosy Jego jak z czystej wełny są. Płomienisty tron, rzeka ognia wokół rozlewa się. Święty, święty jest nasz Bóg. Niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu. Języki narody wznoszą pieśń, a Jego królestwo wieczne jest. Święty, święty jest człowieczy Syn, z przedwiecznego rąk otrzymał tron. Powierzono mu panowania moc i królewską cześć. Wieczny jego tron po prawicy majestatu Ojca jest. Święty, święty jest nasz Bóg. Niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu. Języki narody wznoszą pieśń, a Jego królestwo Jest niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu, języki narody wznoszą pieśń, a Jego królestwo, Jego królestwo, Jego panowanie, Jego władanie, Jego autorytet i władza i moc wieczne jest.
Witam na kolejnej naszej kolacji, na kolejnym naszym spotkaniu. W ubiegłym tygodniu obiecałem, że dziś rozpoczniemy taki nowy cykl. Będzie on związany nie tyle bezpośrednio z uwielbieniem, ale z takim rozumieniem Bożego Słowa, więc przeznaczony tak naprawdę dla każdego. Myślę, że to jest ważny temat. Skąd się wziął w ogóle taki pomysł? Niedawno podczas internetowej szkoły biblijnej, którą prowadzę od kilku miesięcy, rozważaliśmy temat miłości Boga, miłości bezgranicznej, bezwarunkowej, nieskończonej, pełnej pasji do, do człowieka i pełnej zaangażowania ze strony Boga. I podczas tego rozważania jeden z uczestników szkoły zapytał, jak w takim razie trzeba rozumieć Psalm piąty, wiersz szósty, który mówi: Ty, Boże, nienawidzisz wszystkich złoczyńców. Czyli, że Bóg nie tyle nienawidzi grzechu, wciąż jednak kochając grzesznika, ale z tego psalmu wynika to, że Bóg nienawidzi czyniących zło, czyli, czyli grzeszników. Podobnych, trudnych do wyjaśnienia fragmentów w Biblii jest naprawdę dość dużo, a ponieważ naszą wiarę budujemy na podstawie Bożego Słowa, warto jest więc dobrze je rozumieć i stąd przyszedł pomysł, żeby podczas tych naszych spotkań najbliższych podzielić się z wami pewnymi przemyśleniami, pewnymi zasadami poprawnego rozumienia Bożego Słowa, po to, aby uniknąć niewłaściwego rozumienia Biblii, należy zachować pewne zasady i tymi zasadami chciałbym podzielić się. Tych zasad będzie pięć. Dzisiaj będą pierwsze dwie. Pierwsza, myślę, bardzo, bardzo taka fundamentalna zasada to jest poprawność tłumaczenia. Chodzi o to, że Biblia, jak dobrze wiemy, nie była napisana ani po polsku, ani po angielsku, ale po hebrajsku, część po aramejsku, Nowy Testament po grecku. I żeby sprawdzić y, oryginalne znaczenie użytych słów, jest to, myślę, fundamentalna zasada, y, która gwarantuje nam to, że dokopujemy się do tego znaczenia, które naprawdę tam jest napisane, a nie tego znaczenia, które my czytamy po polsku. Bardzo często hebrajskie słowa czy greckie słowa mają dużo większe, dużo szersze znaczenie niż polski odpowiednik.
Tłumacz, tłumacząc Biblię, no niestety stoi pod w takiej trudnej sytuacji, bo musi wybierać spośród wielorakich znaczeń danego słowa i nie zawsze to, co wybierze, jakby jest najlepszą wersją tych wielu, wielu znaczeń, jakby naj, najbardziej oddaje treść oryginału. To jest pewien, pewien kłopot, kiedy się tłumaczy z języków tak jakby bogatych w znaczenie, tak jak hebrajski czy grecki. I drugi problem polega na tym, że tłumacz tak naprawdę nie wierzy w to, co czyta, ale czyta to, w co wierzy. <laughs> To znaczy każdy człowiek ma jakieś przekonania, przekonania wiary, przekonania własnej teologii i tłumacz też jest człowiekiem, więc kiedy czyta jakiś tekst, tak naprawdę filtruje ten tekst przez własne rozumienie teologiczne, przez własne przekonania. Więc żeby uniknąć tych wszystkich interpretacji i jakby przekłamań, warto jest zajrzeć do oryginału. To też uczyniłem z tym psalmem piątym i okazuje się, że w wierszu szóstym w psalmie piątym jest użyte słowo sanej. A słowo sanej znaczy dokładnie nienawidzić. <laughs> Więc <laughs> też powiem szczerze, yy, myślę, że tak jak większość z was myślała, że powiem, że znaczyło to słowo zupełnie coś innego. Okazuje się, że nie. Akurat w tym wypadku ta pierwsza zasada, czyli poprawność tłumaczenia, yy, nie przyniosła żadnego rozwiązania problemu. Yy, więc jeżeli widzimy, że słowo jest przetłumaczone jak najbardziej poprawnie, to musimy uruchomić drugą zasadę, która brzmi zgodność z całym Pismem. I to jest nie mniej ważna zasada, dlatego że na podstawie jednego wyrwanego z kontekstu fragmentu Biblii nie można zbudować całej teologii. W ten sposób właśnie powstają błędne nauki, czyli herezje. Herezja to jest prawda, to nie jest kłamstwo. Gdyby to było kłamstwo, to herezje byłyby bardzo proste do rozpoznania. Ale herezja to jest prawda wyrwana z kontekstu i doprowadzona do ekstremum. To są dwa czynniki. Wyrwana z kontekstu, czyli pozbawiona y, tego miejsca, w którym jest, który określa tak naprawdę, co to, co ten fragment, co to słowo znaczy, i doprowadzona do ekstremum. Na podstawie tego krótkiego fragmentu często są budowane całe teologie i powstają nawet całe denominacje. Więc stwierdzenie, że Bóg nienawidzi ludzi czyniących zło, tak naprawdę zaprzecza ogromnej ilości pozostałym fragmentom Pisma, w których widać pełną pasję miłości Boga do człowieka, do człowieka grzesznego.
I druga rzecz to, to stwierdzenie, że Bóg nienawidzi wszystkich czyniących zło, podważa sam fakt zbawienia, w którym Bóg poświęcił swojego własnego Syna za kogo? Za grzeszników. I czytamy na przykład w Ewangelii Jana, to jest taki sławny, sławny fragment Jana trzy szesnaście, każdy zna na pamięć. Bóg tak umiłował świat, czyli kogo? Grzeszników. Że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. W Psalmie sto czterdziestym trzecim, w wierszu trzecim, yy, przepraszam, w Psalmie czternastym, w wierszu trzecim i w Psalmie pięćdziesiątym trzecim, w wierszu czwartym czytamy to samo. Wszyscy razem zbłądzili, stali się nikczemni, nie ma takiego, co by dobrze czynił, nie ma ani jednego. I podobną treść czytamy już w Nowym Testamencie, w liście do Rzymian, w trzecim rozdziale, dwudziestym trzecim wierszu. Wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Tak naprawdę nie ma więc nikogo, kto nie popełnił w życiu żadnego zła. I według Psalmu piątego, w wierszu szóstym, kiedy czytamy, że Bóg nienawidzi wszystkich czyniących zło, trzeba by dojść do wniosku, że Bóg nienawidzi wszystkich ludzi, ale to nie jest prawda. W Efezjan, w liście do Efezjan w trzecim rozdziale, w czwartym wierszu czytamy coś takiego. My wszyscy niegdyś postępowaliśmy według żądz naszego ciała, spełniając zachcianki ciała i myśli zdrożnych, i byliśmy potomstwem z natury zasługującym na gniew. Byliśmy. Jak i wszyscy inni. A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swoją miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. I potem czytamy to, co buduje tak naprawdę pewność naszego zbawienia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Rzymian pięć osiem. Czytamy, Bóg okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. I potem pierwszy Jana cztery dziesięć. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Gdyby więc Bóg nienawidził tych, którzy czynią zło, to nie robiłby takich rzeczy. Nie posyłałby swojego Syna, nie dawałby grzesznikom łaski po to, aby ich doprowadzić do zbawienia.
Widzimy więc, że ten fragment Psalmu pięć, wiersz szósty, że Bóg nienawidzi wszystkich złoczyńców, nie ma się nijak tak naprawdę do przesłania Bożej miłości, jaką, jakie widzimy w całej, w całej Biblii. Więc y, to były takie na początek dwa pierwsze y, przykłady, dwie pierwsze zasady, których myślę, że powinniśmy się trzymać, kiedykolwiek czytamy Boże Słowo, żeby nie znaleźć się w takim miejscu niewłaściwej interpretacji, a, a co gorsze, wręcz herezji. I, i wcale nie żartuję, dlatego że ten czas, w którym żyjemy, jest pełen zwiedzeń. Pan Jezus powiedział, że to jest charakterystyka czasów ostatecznych. Że będzie wiele zwiedzeń. Uważajcie, tak mówił, żeby nikt, nikt was nie zwiódł. Więc myślę, że to są ważne rzeczy dla każdego z nas i mam nadzieję, że kiedy zobaczymy w następnym tygodniu następne elementy, to będziemy mogli też głębiej rozumieć Boże Słowo. Pomódlmy się jeszcze. Pomódlmy się, bo Boże Słowo trwa na wieki, tak jak Jego Królestwo. Święty, święty jest człowieczy Syn, z przedwiecznego rąk otrzymał tron. Powierzono mu panowania moc i królewską cześć. Wieczny jego tron po prawicy majestatu Ojca jest. Święty, święty jest nasz Bóg.
Twoje królestwo wiecznie trwa. Twoje królestwo na wieki jest. Twoja władza wieczna jest. Twoja moc wieczna jest. Twoje słowo na wieki trwa. Twoje słowo podtrzymuje świat. Twoje słowo umacnia nas, daje życie. Twoje słowo oczyszcza i buduje.
Święty, święty jest przedwieczny Pan, zasiadając na swym tronie chwały. Święty, święty jest przedwieczny Pan. Swoim słowem On stworzył świat. Szaty śnieżna biel, włosy Jego jak z czystej wełny są. Płomienisty tron, rzeka ognia wokół rozlewa się. Święty, święty jest Ojciec nasz. Niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu. Języki narody wznoszą pieśń, a Jego królestwo wieczne jest. Niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu. Języki narody wznoszą pieśń, a Jego królestwo Wieczne jest.